Poranny show Kamila Balei w Radiu Złote Przeboje.
Walentynkowy, bardzo wyjątkowy poranny program Radia Złote Przeboje. Proszę Państwa, udało się, z niespodzianką Was witamy dzisiaj w ilości mnogiej. Najpiękniejsze polskie głosy. Chór Sound'n'Grace. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy dla naszych słuchaczy wyjątkową niespodziankę. Dzisiaj każda i każdy z Was może poprosić o swoją ukochaną piosenkę o miłości i ją komuś zadedykować. Dzwońcie już teraz 22 4 4 30. Z nami Ada. Dzień dobry, Ada.
Dzień dobry.
Ada, jesteś mamą trzech chłopców, z tego co słyszałem.
Tak.
Dajesz radę? To niełatwy kawałek chleba. Troje dzieci, moja droga.
Ale jaka przyjemność, to sama przyjemność z trójką dzieciaków trzech.
No okej. Ja rozumiem, jesteś na antenie, nie można inaczej powiedzieć, prawda? Bo kiedyś to usłyszą jeszcze.
Oczywiście.
Ada, słuchaj, jaką piosenkę nasi wyjątkowi goście mieliby dla ciebie wykonać?
Tak mam. No, dzwonię po to, żeby, jeśli mogą, zaśpiewali dla mojego męża piosenkę I Just Call to Say I Love You.
Steviego Wondera, bardzo ładny numer.
Stevie'ego Wondera, tak?
Jak ma mąż na imię?
Marek?
I Just Called to Say I Love You, może być? Dobra.
Oczywiście, poproszę.
No to uwaga, Marek, zrób głośniej, to jest piosenka dla ciebie, dla wszystkich zakochanych. Chór Sound'n'Grace i I Just Called to Say I Love You w Radiu Złote Przeboje. Śpiewamy, gramy, jedziemy!
Dzięki wielkie.
I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you. And I mean it from the bottom of my heart. I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you. And I mean it from the bottom of my heart. Of my heart. Of my heart.
Woohoo! Wielkie brawa! <laughs> Jak się podobało, Ada?
Bardzo nam się podobało. Chłopaki też to ze mną słuchali. Super. Co chcecie powiedzieć do taty?
Fantastycznie, fantastycznie.
Kochamy cię, tato.
O proszę, jakie wspaniałe, rodzinne, walentynkowe życzenia. Wszystkiego dobrego, Ada, was zachęcamy. Dzwońcie do nas 22 4 4 30. Najpiękniejsze piosenki o miłości na żywo w naszym studiu. Tego jeszcze nie było. Dzwońcie już teraz 22 4 4 30.
Poranny show Kamila Balei w Radiu Złote Przeboje.